Cześć, opowiem Wam dzisiaj historię o moich przedłużanych włosach. Żeby było dla jasności, dlaczego jest to ciekawe, może być to ciekawe, dlatego że ja pracuję z energią, jestem osobą energetyczną, jak pracuję jak coach intuicyjny, więc odczuwam energię i świat innych ludzi. Potrafię czytać, jaka jest moja praca. Oprócz tego, że jestem make-up artist. I chyba 3 lata, no nie pamiętam, kilka lat temu, to chyba było w czasie korony, był to czas, kiedy ja zapuszczałam włosy. Kiedyś miałam przez całe życie takiego boba, przeważnie nie przez całe życie. Potem ścięłam, nie wiem, na pewno ktoś, kto mi oglądał, może wstawię tu zdjęcia, widział, że mam krótkie włosy i ja też je lubiłam, ale chciałam sobie je przedłużyć. Znaczy chciałam sobie zapuścić na tego boba zwyczajnie. No, okres przejściowy jest ciężki i to każdy wie, kto zapuszczał trochę włosy i ten moment, kiedy one są dotąd, no mi tu już zaczynają odrastać znowu, to jest tragiczny. No i poszłam do fryzjerki, obcinałam, robiłam sobie kolor, ona mówi, to jest taka Turczynka tutaj w Niemczech i że ja bym sobie przedłużyła włosy, tylko tutaj, nie? Tak się zastanawiałam, zastanawiałam, no mówię, no dobra, może, ona tak mnie bardzo namawiała, mówię, dobra, spróbuję, zawsze może chciałam przedłużyć moje włosy. Czekajcie, zejdę ze schodów. Jest zimno po prostu. I dzisiaj do autobusem w ogóle do pracy. I zdecydowałam się, oczywiście najpierw mi założyła takie długie, takie dotąd, no i potem je ścięłyśmy i no i w końcu był taki efekt dość fajny, taki, może takie przedłużane były te przody, bo ja jak one są kręcone i ja je prasuję żelazkiem, to one się wykruszają. No i to był najgorszy problem. Przedłużyłyśmy te włosy, no i wyglądało to dość fajnie, byłam zadowolona. Ale po pierwsze, to ja w ogóle nie mogłam spać, bo mi tak głowa bolała, bo to były w takich pasmach założone włosy, a ja mam cienkie włosy, więc nie wiem, czy ta fryzjerka po prostu nie wiedziała, że blondynki mają inne włosy, że są cieńsze, założyła mi te pasma i one, mnie tak bolała ta głowa, że musiałam <laughs> którejś nocy po prostu z tego bólu już, jak mnie to ktoś ciągnął mocno za kudły, po prostu odciąć jedno pasmo, bo było nie do wytrzymania. No i jakoś tak się męczyłam z tymi włosami. No, znaczy męczyłam, no byłam zadowolona, ale z drugiej strony to się męczyłam naprawdę. I czułam się przy tym wszystkim bardzo dziwnie. Tak jakbym nie czuła własnych myśli, nie czuła własnych, jakby nie czuła siebie w ogóle. Jakby jaki taki w chaosie miałam totalny. Totalny chaos w mojej głowie miałam cały czas. Jakby w ogóle się czułam jakby nie sobą cały czas.
No i siedzę u mojej siostry, która jeszcze tutaj mieszkała wtedy w Niemczech, przy stole i mówię jej o tym, że ja się tak dziwnie czuję, tak źle się czuję, tak jakby mam skołatane myśli, takie negatywne i wszystko. I ona się na mnie patrzy, bo obie pracujemy jako z energią i jesteśmy coachkami energii. Czy tam jak to się nazywa, nie chcę się tego <laughs> teraz tłumaczyć. O, jakie ładne światło. No i tak weszłyśmy w te informacje, które są w tych włosach i z tego, co wywnioskowałyśmy, to włosy mają swoje informacje, mają swoją energię, czego wcześniej w ogóle nie wzięłam pod uwagę, w ogóle nie przyszło mi to do głowy. No to były informacje, takie, które ściągnęłyśmy, możecie teraz się śmiać albo nie, to była dziewczynka z Indii, one były blond, ale one są zawsze farbowane, zawsze. Bo jak uzyskać taki piękny blond kolor platynowy? Dziewczynce, która musiała sprzedać te włosy prawdopodobnie gdzieś z Indii, może Bangladeszu. No i wcale nie była z tego powodu szczęśliwa, to są biedne kraje i za włosy pewnie płacą tam duże pieniądze. I dlatego tak bardzo źle się czułam, bo te włosy nie były moje, one zawierały informacje na temat bólu tej dziewczynki, która musiała te włosy ściąć. Także to moje doświadczenie z włosami. Mówię o tym dlatego, że tak wiele jest teraz na TikToku informacji na temat tych zabiegów estetycznych, tego wszystkiego i tu se wstrzyknij, tam se wstrzyknij. No pewnie przydałoby mi się coś wstrzyknąć. <laughs> Może kiedyś, jeszcze nie teraz. Ale uważam, bo ja pracuję w branży beauty i często jestem w Sephora, w Douglas i jak patrzę na te dziewczyny, które mają 16, 17, nie potrafię, może mniej, nie wiem, i mają lat, i mają na te usta tak wielkie, że widać, że to jest powiększone. Ja naprawdę nie mam ochoty do takiej osoby podejść, bo nie mam do niej szacunku najnormalniej w świecie. Nie dlatego, że to oceniam, tylko dlatego, że ta dziewczyna się oszpeca po prostu. Oszpeca się i jako osoba intuicyjna wiem, nawet pewnie nie tylko intuicyjna, ja wiem dokładnie, że ta dziewczyna nie ma pewności siebie, bo zrobiła to albo napatrzyła się na TikToka i nie ma w ogóle swojego zdania na ten temat. To tak jak ja, gdy miałam 17 lat, czy tam 18, zrobiłam sobie trwałą ondulację, kiedy moje włosy były tak naprawdę i tak kręcone i sobie popsułam włosy w ten sposób. Więc każdy z nas popełnia błędy, ale nie sądzę, żeby było zdrowe dla ciała generalnie wstrzykiwanie w sobie takiej dużej ilości produktów. I mówię, ja nie mówię, że tego nigdy nie spróbuję. No, raz spróbowałam, ale dziewczyny, żeby dobrze się czuć, żeby naprawdę czuć się wartościową osobą, jeśli to nie jest jakaś krytyczna wada typu nos bardzo krzywy i zupełnie płaskie piersi, to naprawdę nie ma sensu.
I to nie da wam poczucia takiego głębokiego wartości. Jeśli chcecie poszukać takiego głębokie poczucie wartości, zacznijcie pracować nad sobą, znajdźcie swoje wady, bo to jest droga na skróty. Dziewczyny, to jest tylko droga na skróty. I tak naprawdę co ci to da? Ci to szczęście? Nie, nie sądzę, że ci dało szczęście, może krótkotrwałe, ale potem zobaczysz, że twoje problemy nadal są. Także jeżeli masz jakie inne zdanie na ten temat, to podziel się nim, ale ja po prostu już nie mogę oglądać tych wszystkich TikToków i tych dziewczyn, które przychodzą do Sephory z tymi, które mają naście lat i mają usta jak nie wiem, no to wygląda tragicznie, naprawdę tragicznie. Albo panie, które, często Rosjanki, które, Polki też zresztą, które też mają 40 lat i napompowane na